Siemka wszystkim po dłuższej przerwie. Zbierałem się i zbierałem się z tymi nagrywaniem tych vlogów, no ale w końcu się zebrałem. No co tam, e, dzisiaj taka trochę praca spontaniczna. Pogoda pozwoliła, na szczęście. Mówili właśnie w pogodzie, że miało cały tydzień padać, w niedzielę w ogóle ulewy, poniedziałek też. No ale rano wstaję razem z ojcem i tak patrzymy, kałuż nie ma. Mówimy, a może się uda. No i udało się rozwieść na cztery i pół hektara obornik. No i teraz go przeoruję. Całe szczęście sąsiad zgłosił się do pomocy. Pozdrawiam sąsiada. Dzięki wielkie. Robota poszła o wiele szybciej. Co prawda miejscami było mokro, ale obeszło się bez wpadek. Więc można uznać to za sukces. Może się nieźle. Głębokość orki to jakieś dwadzieścia centymetrów. No i powoli lecimy. Jakby było sucho, to by fajnie prosto bruzdę zrobiła. Tak to kurczę, zawsze gdzieś ten ciągnik w tym mokrzejszym ucieka. Pewnie niektórzy będą ciekawi, czemu nie nagrywałem. No to mówię od razu, nie miałem czasu. Miałem troszkę inne zajęcia na głowie i, że tak powiem, nagrywanie vlogów i YouTube to nie jest dla mnie priorytet, tylko bardziej takie hobby, troszeczkę wyrażenie siebie. No, zawsze to coś innego.
Wiosna w tym roku wyjątkowo szybko ruszyła. Nad wyraz w naszej okolicy jest to sucha wiosna. W normalnym roku tu może w połowie marca byśmy powjeżdżali na te mocniejsze ziemię. A w tym roku już na kilka kawałków fajnie udało się wskoczyć. Na tym polu rosła gorczyca jako poplon zimowy. Jeszcze w ostatnie te przymrozki, jak trochę przyłapało, to udało mi się wskoczyć talerzówką i po wierzchu troszeczkę ją wzruszyć i zmałatać. No była dosyć wysoka, gdzieś tak z metr wysoka. No i to wszystko się tam ziemia kisiła pod spodem, no to żeby ją troszeczkę osuszyć i żeby zaczęła szybciej parować. Zwłaszcza ze względu na to, że chcieliśmy tutaj obornik wywieźć. No to trzeba było to ruszyć, a mam taką taktykę ostatnio, że wskakuję w ostatnie dni, jak już przymrozki i mrozy puszczają i tak z te pięć do dziesięciu centymetrów ziemi puści, to wtedy śmiało wjeżdżam i, i bez jakichś wpadek się udaje to zrobić. No i potem o wiele szybciej jestem gdzieś tak z tydzień do przodu z robotą. A każdy dzień to jest na wagę złota wiosną. Jak to tam nasza gospodarka od tego czasu? Już nie wiem, z rok nie nagrywałem. Mam jeszcze jakieś materiały nagrane, muszę to poskładać. Hmm. Chyba mam nawet z takiego vlog, z serii vlogów o maszynach, o rozsiewaczu. Tylko muszę go ogarnąć i postaram się, no może w tym przyszłym tygodniu wrzucę. Kurczę, muszę ponadrabiać te zaległości. Nie powiem, e, zmobilizowali mnie trochę chłopaki. Na YouTubie pewnie ich kojarzycie jako Adizator i Bartek Ursus. No ogólnie Adrian i Bartek. No co tu dużo mówić, no. Oni nagrywają, ja nie nagram. No proste. Nie chcę, żeby ten vlog był jakiś mega długi. Mm, jakiś taki może szybki, szybka opinia, co się dzieje w polskim rolnictwie ostatnio. No nie jest dobrze, ale myślę, że jak już zbiorę się na jakieś yy, głębsze yy, Roz... głębsze rozmowy z wami o tym stanie rolnictwa, o tych protestach, o jak się kształtuje aktualnie rynek, to coś nagram takiego stricte o tym. Ale myślę, że co kto miał nagrać o protestach, o dzikach, o czy tam jeszcze, o tych wszystkich premiach, niepremiach od ministra, no to dużo chłopaki mówią tam Grzesiu Bardowski, rolnik profesjonalny, Kula, no tam chłopaki robią robotę i nie ma co się wychylać za mocno. Miałem troszeczkę w sprzęt do nagrywania zainwestować. Nie jakieś wielkie inwestycje, ale jakiś mikrofon. Jakieś, kurczę, żeby to fajnie wychodziło. Chciałem troszeczkę wrócić do zwykłych filmów. Tak jak zawsze nagrywałem, podkładzik, jakieś pracę. Nie wiem, co o tym sądzicie, czy nagrywać nadal takie filmy, czy, czy troszeczkę poprawić się w tych vlogach i, i sumiennie coś nagrywać. No to tam w komentarzach, jakbyście mogli. Będę wdzięczny. Jeżeli chodzi o park maszynowy, to od ostatnich vlogów nic się nie zmieniło. No i w najbliższym czasie nic się nie zmieni. Wszystko jest jak należy. Sprzęt świetnie się sprawdza. No i mówię, będę chciał pociągnąć dalej te filmiki o opiniach o maszynach, tam pług, talerzówka, no ciągniki jak najbardziej. E, będę chciał się podzielić z wami. Mm, Steyerek ma aktualnie, nie wiem czy będzie widać, siedemset dwadzieścia cztery, no siedemset dwadzieścia pięć godzin. John Deere już będzie miał chyba z dwa i pół czy dwa sześćset. Motogodzin, godzin, teraz to już właściwie wszystkie silniki to liczą w godzinach, bo tak jak spojrzeć w zegarek, to godzina w, w ciągniku to godzina normalna zegarowa.
Ziemia fajna, wilgotna. Żeby nie popadało, to parę dni słoneczka i można by było siać. Tutaj będzie siany jęczmień jary z grochem. Takie u nas, kurczę, mieszaneczki siejemy. Bardzo fajne, jeżeli chodzi o paszę dla świń. Troszeczkę gorzej, jeżeli chodzi o uprawę, bo jednak dwie różne rośliny, środki chemiczne u nas w Polsce są nie do końca pod to dostosowane. No i, i właściwie to są troszeczkę bardziej takie uprawy, nazwijmy to pseudoekologiczne. No ale to będzie trochę vlog eksperymentalny, więc przepraszam za ten miszmasz po tym powrocie. Troszeczkę spróbuję połączyć wideo i z telefonu, i z kamerki sportowej. Mm. Oczywiście proszę Was o jakieś uwagi w komentarzach, sugestie, co nagrywać, co poprawić, no cokolwiek, co mogłoby poprawić jakby jakość tych vlogów. Co tu jeszcze mogę powiedzieć w trakcie tej orki? Mm. Przez cały czas korzystam z zarządzania na uwrociach z H M C. Jest to mega przydatna rzecz. Praktycznie mam zaprogramowane, co ma ciągnik robić. Jednym przyciskiem podniesienie, obrót, opuszczenie i jazda do przodu. O, kurczę no. Czego chcieć więcej? Hmm, teraz który profil ciągnik ma lepszy? Lewy czy prawy? Można by było to miniaturkę zrobić. Może też by się nadało na fotkę na agrofoto. No, coś. Na Insta. No, myślę, że zrobimy.
O. Cyk. Będzie foteczka. No, myślę, że będzie fajnie. Jeszcze na Instagrama. O, piękne chmury. No i tak to wygląda. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Trochę jestem ciekaw, jak mnie będzie słychać. Pewno same szumy będą wiatru. No ale tak wygląda orka po rabe. Albatros. Myślę, że bardzo fajnie. No gdzie jest trochę mokro, to niestety glinka się nieco zapada. I oruje się trochę glinka. Sztajerek w całej okazałości. O, łuk. Głębokość dwadzieścia centymetrów. I już jakieś, no niecała połowa, z dwa hektary są zaorane. Po całej orce postaram się zrobić zdjęcie, czy też nagrać, jak wyszło spalanie. Już kiedyś sprawdzałem, no to mniej więcej z komputerem się zgadza.
Ciekaw, jak będzie wyglądała różnica w dźwięku, bo część będzie nagrywana mm, podróbką GoPro, a część wideo telefonem z gimbala. No ale zobaczymy, czy gimbal no, w tych warunkach w kabinie, no to, to i tak, że będzie się mało obraz trząsł, to i tak będzie bardzo dobrze. Średnia prędkość to jest jakieś dziewięć na godzinę przy tysiąc siedemset, tysiąc osiemset obrotów. No i obciążenie silnika, no jak widzicie, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt prawie. No i na chwilę obecną spalanie na hektar wynosi piętnaście przecinek trzy litra na hektar. Poślizgu nie mamy, aczkolwiek jeżdżę na automatycznej blokadzie, więc myślę, że to też dużo daje. No czasem wyjdzie na mokrzejszym elementach do czterech do pięciu procent podskoczy. Mamy godzinę osiemnastą. Nawet bardzo fajnie komputer zmierzył powierzchnię obrobioną cztery przecinek pięćdziesiąt sześć hektara, co moim zdaniem jest bardzo dokładne jak, jak na taki komputer bez żadnego G P S-u czy coś. I tak, podsumowując, spalanie wyszło no według komputera czternaście przecinek siedem litra. No obiektywnie myślę, że jest to około piętnastu litrów. E, od razu odpowiadam tym, którzy myślą, że komputer będzie błędnie wskazywał. E, to już porównywałem i wychodzi, bar-, wychodzą bardzo zbliżone wartości, więc e, jak najbardziej e, sugeruję się komputerem. Zwłaszcza, że spalił plus minus niecałe siedemdziesiąt litrów e, paliwa i mamy trzy czwarte baku, więc nawet trochę ponad.
I co? No myślę, że dzisiaj to wszystko. No możecie sobie zobaczyć, jak działają światła na kabinie zamontowane L E D. Tył i przód. No świecą super, w nocy się robi jak za dnia i tyle, że trzeba mieć troszeczkę w nocy orientację lepszą w terenie, ale tak to bardzo fajnie. Dobra, to wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się. Cześć.